Zarządzanie sprzedażą w bs4 Ultra. Tematy sprzedażowe w poszczególnych firmach określane są różnymi nazwami. W programie bs4 Ultra wszystkie te nazwy mieszczą się w pojęciu transakcja. Można skonfigurować wiele odmiennych typów transakcji: sprzedaż standardowa, hurtowa, detaliczna i tym podobne, składających się z różnych faz, np. przygotowanie oferty, negocjacje, zamówienie, realizacja, zakończenie i tym podobne. Każdej fazie transakcji przyporządkowany jest odpowiedni status. Transakcja po przejściu do danego etapu może zostać uznana za otwartą, utraconą lub wygraną, co umożliwia późniejszą analizę efektywności działań. Otrzymałem właśnie zapytanie od firmy Swiss Partner dotyczące naszej oferty drzwi wejściowych. Z poziomu kartoteki firmy otworzę transakcję typu sprzedaż standardowa. Na ten rodzaj transakcji w naszej firmie składa się 7 możliwych etapów. Transakcja zawsze musi zostać powiązana z kontrahentem. Może on jednak zostać zmieniony w trakcie procesu. Nie mam jeszcze pewności, że uda się ją zrealizować, jednak do systemu bs4 Ultra powinno wprowadzać się także sprzedaż potencjalną. Nawet jeżeli nie dojdzie do jej finalizacji, będzie to wartościowa informacja do celów analitycznych. Tworząc ofertę, muszę wybrać odpowiednie produkty z bazy. Zaproponuję drzwi wejściowe w dwóch wersjach: AC+ i ABB+. Poziom sugerowanych cen dla każdego klienta wynika z określonych w systemie reguł. Więcej na temat ich ustalania dowiecie się z odcinka Zarządzanie cenami. Dodatkowo jako nowemu klientowi chciałbym udzielić firmie Swiss Partner rabatu w wysokości 10%. Taka oferta wymaga jednak zgody kierownika, Piotra. Piotr przegląda ofertę i podejmuje decyzję co do akceptacji przyznanego przeze mnie rabatu i przygotowanej oferty. Po zatwierdzeniu transakcji mogę wysłać ofertę do klienta ze stworzonego wcześniej szablonu, do którego program automatycznie podstawi dane z zamówienia. Po wykonaniu tej czynności faza transakcji zostanie zmieniona na wysłano do klienta. Dodatkowo mogę utworzyć monitoring, który będzie informować mnie o wysłanych ofertach, na które nie otrzymałem odpowiedzi od co najmniej 3 dni. Monitoringom poświęcony został osobny odcinek. Po wykonaniu telefonu do klienta w sprawie oferty otrzymałem odpowiedź, że zdecyduje się on zamówić 50 sztuk drzwi AC+. Z poziomu kartoteki firmy wybieram właściwą transakcję i modyfikuję jej listę pozycji, pozostawiając tylko produkty wybrane przez klienta.
Następnie zmieniam etap transakcji na zamówienie przyjęte do realizacji, co dla systemu oznacza transakcję wygraną. Program może także pokazywać stany magazynowe produktów. Okazuje się, że obecnie nie posiadamy odpowiedniej ilości drzwi typu AC+ w magazynie i należy zamówić dostawę. Proces składania zamówienia u dostawcy obejrzycie w kolejnym odcinku. Dzięki skonfigurowanym w systemie różnym typom transakcji kierownik dysponuje większą wiedzą o portfelu potencjalnych zamówień i efektywności działań pracowników. Może on również szybciej przewidzieć potencjalne zmiany w sprzedaży i odpowiednio zareagować oraz ustalić ich przyczyny. Wzrasta również efektywność sprzedawców, ponieważ dysponują oni lepszą wiedzą o historii kontaktów z klientem. Dzięki skutecznej kontroli działań pracowników podnosi się również ogólna niezawodność funkcjonowania firmy. W systemie z transakcją można powiązać różne elementy, m.in. zlecenia, dostawy, faktury z programu ERP lub przychodzące e-maile od klientów. Istnieje możliwość ustawienia różnych monitoringów alarmujących, np. o tym, że transakcja zbyt długo znajduje się w danej fazie. Nowe transakcje mogą być także automatycznie otwierane na bazie zamówień ze sklepu internetowego. Aby poznać więcej możliwości programu, pobierz demo lub obejrzyj kolejny odcinek. Możesz też bezpośrednio skontaktować się z naszym konsultantem.